Siemanko, z tej strony Wojtek. Dziś sobie wykonujemy orkę pod jęczmień ozimy. Mamy 21 września. Ogólnie no taki termin już do siewu. Ale niestety, ale wcześniej nie było czasu. Powiem szczerze. No ale tak, orzemy sobie pługiem zagonowym, półzawieszanym. Forsznit B201. Stary, poczciwy forsznit. Na zabezpieczeniach hydraulicznych. I do tego ciągamy sobie od razu kambelę, jak widzicie. Kambela jest na lince, nie jest na żadnym sztywnym tym, bo pług został kupiony od sąsiada tam parę ładnych lat temu i tak już sąsiad orał, także ja nic nie zmieniałem i tak orze. Idziemy gdzieś naokoło, bo ja wiem, 25 cm, może troszkę płycej. No bez sensu, bo jest dobrze stalerzowane, więc nie trzeba głęboko orać, chociaż teraz głębiej mi jakoś pług wszedł. No jest sucho, pomimo dwudniowych opadów, gdzieś tam około 15 litrów łącznie. Jest sucho, kurzy się. Sucho i twardo przede wszystkim. Pług momentami, gdzie większa glinka, bo gdzie jest słabsza ziemia, no to wchodzi, ale gdzie glinka, to sobie wychodzi niestety. No nie mam tu żadnych lemieszy z dłutami czy coś, ani tego typu. Bo chyba można kupić, chociaż nie jestem pewien.
No ale jest jak jest. 1800 obrotów, 7,2 na godzinę gdzieś. Ogólnie pług jest ustawiony na gdzieś 2,25 cm szerokość. No jedna skiba za koło, nie? Cztery skiby biorą równo z kołem, piąta bierze za koło. Także w miarę szeroko. I masę i ciągnie. Prawie tona na przodzie. Standardowo. W tym roku będziemy siać jęczmień ozimy, odmianę Zenek. Zobaczymy, co to pokaże. Od znajomego zakupiłem. Znajomy chwalił. Więc mówię, spróbuję. Tutaj od razu jeszcze przede mną gnojówkę rozlewa. Po pszenicy ozimej też został zasiany rzepak ozimy z rapsu. Odmiana Temptation. Gdzieś około 3,5 kg na hektar. A jak na razie no powschodził mało wiele, nie? Są momenty, kurde, takie, że bardzo słabo wszedł. Pomimo, że tam od razu po siewie w nocy popadało na niego, nie mocno, tylko tak wiecie, tak spokojnie. Powoli szykujemy się do kukurydzy na kiszonkę. W tym roku w ogóle spróbowaliśmy pierwszy raz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zasialiśmy kukurydzę po jęczmieniu ozimym. No zobaczymy, co z tego będzie. No jest do pasa gdzieś, może trochę wyższa. Teraz, że jest też zimno, no to trochę zwolniła tempo, ale nie jest zła. Też tak na kiszonkę ją zetniemy, no jak nie wykształci kolb, chociaż ma jeszcze czas, no to trochę słabo, ale Będzie bezwartościowa praktycznie taka kukurydza. No, sezon prasowania już praktycznie na końcówce. Podejrzewam, że jeszcze gdzieś tam, gdzie nie gdzie siano kiszonki będą jeszcze robione jakieś. A tak to praktycznie koniec. U siebie chyba nie będziemy już ciąć czwartego pokosu, bo trawa nie jest za wysoka, chyba że go zetniemy przed zimą. No zobaczymy, czy zdąży odrosnąć. No, oreczki ciąg dalszy. Słuchajcie, tutaj dalej po rzepaku. Tamtą część sobie już zaorałem, bo podzieliłem sobie to na dwa zagony, ponieważ mam tutaj stodołę i dużo by było takich puzli. Tu na rzepak poszedł obornik. Tu będzie no 2 hektary pszenicy akurat po rzepaku, a dalej jęczmień. No, pokażę wam, jak to wygląda. Tu coś sobie cieknie, ale to i tak już teraz nie zwracam na to uwagi. No, Campbella wygląda tak. Ogólnie 2 lata temu wiozłem ją na tuzie, no i niestety zahaczyła. Zgięła się jak zapałka, więc jest na nowo od podstaw zrobiona. Dodatkowo są dospawane. Ten wałek jest dospawany, bo no brakowało parę centymetrów, żeby szerzej brała. Jest zrobione tu i tu. No idealnie równo nie jest, od razu mówię. Ale Campbella zrobi trochę robotę, bo jest to trochę zagęszczone. Teraz agregatem z ślepą albo coś i będzie to gitara, nie? O, Massey się tak prezentuje. Obciążnik z pługiem. Jest dzik. Na opony z Formuły 1 nie patrzcie.
Kiedyś się je wymieni. Mam nadzieję, że jak najszybciej, no ale wszystkiego mieć nie można od razu. Wiadomo, a tym bardziej, że dużo po drogach. Znaczy dużo, no sporo po drogach jest, że nic mi nie zależy. Nie zależy mi na tak na oponach. No dobra. To by było na tyle w tym vlogu. Dzięki bardzo za obejrzenie i do następnego. Hej!